Pokój i dobro, witaj. Daj mi minutę, a coś ci powiem. W tych ostatnich dniach dużo modliliśmy się do Ducha Świętego. I chciałem z tobą się podzielić taką myślą z dziejów apostolskich, kiedy Tymoteusz i Paweł chcieli udać się do Azji, żeby tam głosić Słowo Boże, Duch Święty zabronił im. A kiedy potem chcieli udać się do, udać się do innego miasta, ten sam Duch, ten sam Duch Święty też im nie pozwolił. Ciekawe, bo ja, ja jako misjonarz to sobie myślę, no głosić Słowo Boże to należy zawsze i wszędzie. A tu okazuje się nagle, że nie. Może przez analogię. Co ma zrobić lekarz, który ma dwóch pacjentów i tylko jedną nerkę do przeszczepu? Co mam zrobić ja, kiedy mam godzinę czasu i, i wiele różnych potrzeb ludzi, którzy tej godziny potrzebują? Bo my, chrześcijanie, raczej nie wybieramy między tym, co dobre, a złe, tylko musimy posłuchać Ducha Świętego, żeby On nam podpowiedział, co mamy wybrać w naszym życiu. Aby nie tyle wybrać rzecz dobrą, lecz rzecz dobrą i jednocześnie zgodną z wolą Pana Boga. Niech Duch Święty poprowadzi nas w tym. Pace bene. Ciao.